Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Piotr Krzyżanowski. Rozpoczynamy dzisiaj kolejny odcinek PURtv. Dostaliśmy właśnie przesyłkę bezpośrednio tutaj od sprzedawcy maszyn PMC w Polsce, od Daniela Ząbka, także dzięki bardzo za przesyłkę. Otwieramy przesyłkę, a w tej przesyłce znajduje się pistolet natryskowy z PMC. W związku z tym, że już od dawna chciałem przeprowadzić taki odcinek w Polsce, ponieważ jeszcze takiego porównania nie ma, jeśli chodzi o zestawienie pistoletów różnych producentów. Także zobaczcie, PMC, model AP3. Zobaczmy, co jest w środku. Ok. Dobra. Mamy deklarację CE, także bardzo ważny dokument, jeśli chodzi o wszystkie elementy, które są sprzedawane na rynku europejskim. Mamy świetnie zalaminowaną instrukcję złożeniową pistoletu. Powiem szczerze, na pierwszy rzut oka bardzo prosty pistolet. Już po samej instrukcji można stwierdzić, że jest bardzo prosty pistolet. Mamy tutaj całą dokumentację, jeśli chodzi o serwis manual. Także wygląda to super. Powiem szczerze, pierwsze otwarcie z tutaj pudełka dla mnie rewelacja. Naklejka. O, do każdego zestawu jest wąż powietrzny do pistoletu, łączący wąż z wężem natryskowym. Zobaczmy, co się kryje tutaj w tej magicznej torbie. Super. Zestaw narzędzi. Smarowniczka. Wiertełko. Imbusik. Wygląda to świetnie. Razem z kartridżem, także też jest bardzo ważne, <clears throat> że do pierwszego zestawu startowego mamy od razu smar. Mamy kartę gwarancyjną. I co tutaj jeszcze jest? Zobaczmy.
No tak, mamy zestaw wierteł. Tu jest najmniejsze. Także mamy kompletny zestaw wierteł do pistoletu. Sądzę tutaj po rozmiarach, albo to jest do różnych dyszcz, albo po prostu pistolet ma tyle różnych otworów. Także to sobie złożymy tak samo jak było, żeby tutaj nic nie zniszczyć. Ok, dobra, zajrzeliśmy do środka. Wiemy, co tutaj się znajduje. Torba pusta. Przejdźmy dalej. Mamy zblocze przyłączeniowe. Bardzo fajne. Bardzo podobne do tego zblocza, które akurat ja używam w Graco. Jeśli mogę prosić o kawałek papieru. Także zawory, możliwość podłączenia tutaj od dołu węży natryskowych. Także bardzo fajnie. Przemyślane. Dziękuję. I sam pistolet natryskowy. Powiem szczerze, miałem do czynienia tylko z trzema pistoletami natryskowymi. To jest czwarty teraz. Ok. Bardzo krótki skok spustu. Powiem szczerze, bardzo mały pistolet. Zobaczcie. W porównaniu na przykład z Fusionem AP, gdzie mamy tutaj dosyć duży cylinder pneumatyczny i mamy duży tutaj część hydrauliczną podającą materiał. Ten jest naprawdę świetny, pod tym względem, że jest bardzo mały. W zestawieniu ze zbloczem, nie no, powiem szczerze, rewelacja. Pierwszy raz mam styczność z tym pistoletem, ale już po samej wielkości tutaj zblocze bardzo fajnie ten pistolet się będzie sprawdzał, jeśli chodzi właśnie o natrysk w ciasnych miejscach. Ciekawe jak rozpyla, powiem szczerze. Jest tutaj na przykład zupełnie inny nóż powietrzny niż w Fusionie AP od Graco. Także no dosyć ciekawa konstrukcja, powiem szczerze.
Więc zobaczymy, jak się sprawdzi w testach. Testy mam nadzieję, że tutaj w marcu się ukażą. Każdy z pistoletów, który tutaj będę Wam prezentował do marca, będzie miał review na budowie. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Zobaczymy też inne elementy, inne maszyny, oprócz maszyny, którą ja osobiście posiadam. Także no, dosyć ciekawe rozwiązania. Ok, dysza się wysunęła. Dobra. Pierwszy open box. Także dosyć jestem zaskoczony, powiem szczerze. Dla mnie rewelacja. Naprawdę nie wiem, co powiedzieć. No, konstrukcja jest bardzo lekka. Zresztą ważymy, tabela z wagami poszczególnych pistoletów będzie podana w opisie filmu. I co tam jeszcze mogę powiedzieć? No, konstrukcja, sama rękojeść, pomimo tego, że tutaj jest wyprofilowana dosyć prostokątnie w tej części, w dłoni bardzo dobrze leży. Bardzo fajne do mniejszej dłoni, ale też do większych. Kwestia z reguły pistolet trzymany i spust naciskany dwoma palcami. Dobrze leży tutaj to siodełko. Jest dosyć mocno wyprofilowane, bo powiem szczerze, jeśli chodzi o pistolet naciskowy Graco, to tutaj dosyć często ma się odgnioty w tej części dłoni, a tutaj no, leży w całości, także zobaczymy. Zobaczymy, jak się sprawdzi na budowie. Powiem szczerze, jestem mile zaskoczony. Także pozdrawiam. Oglądajcie nasz kolejny odcinek, kolejny open box. Także co będzie następne? Następny będzie pistolet natyskowy marki Pusmak. On już do mnie jedzie, także dzięki bardzo, Daniel, za udostępnienie tego pistoletu. Drugi filmik z review tego pistoletu zobaczycie później właśnie na natrysku. Też jak czyścić, konserwować ten model pistoletu też będzie zawarte, także czekajcie na kolejne odcinki. Pozdrawiam.